Siemano widzowie, na pewno każdy z was chciał mieć kiedyś kosę, a czy myśleliście, żeby mieć kosę z CS-a w prawdziwym życiu? Jak nie, to może dzisiaj was nakłonię troszkę do tego. Dzisiaj o karambicior.pl, projekt, który został wystartowany przeze mnie jakoś na początek tego roku. Aktualnie wszedł bardzo duży drop nowych noży, nowych kosek, nowych rodzajów, ale i wykończeń. No i co, pokazuję wam trochę, trochę pogadamy. A nuż ktoś się z was skusi, tam święta się zbliżają, czy dla siebie, czy dla kogoś na prezencik, bo temat jest fajny. No i co, jak widzicie, <laughs> rodzajów jest dosyć sporo. Na pewno karambity są broken, pod względem treningowy fajnie do pokręcenia na półeczkę, albo ostre, tak użytkowo. Motylki 1, to są nowości. Jakie one są śliczne, Frozena mogę wam polecić, jest naprawdę przemocarny, ale tu praktycznie wszystko, nie? Czy takie bardziej CS-owe jak Marble Fade, Chlor, czy takie bardziej autorskie właśnie jak ten Frozen. No jest tego sporo, flipki. Jakby ktoś chciał coś ostrzejszego, wszędzie macie napisane ostry albo treningowy, jak jest napisane ostry, <laughs> to znaczy, że jest ostry. Jak treningowy, to znaczy, że jest bezpieczny. Bowie knife'iki, jak coś większego takiego byś sobie chciał zgarnąć. Tu gdzie niegdzie jeszcze nie ma zdjęć, możecie napisać, czy lepiej to wygląda, jak jest tak, z tłem, czy jak jest po prostu białe. Oczywiście to byłoby wtedy wykadrowane. No w ogóle nowe kostki mi doszły, no w tym tygodniu jeszcze, jestem jeszcze cały czas na etapie robienia rzeczy, ale już no praktycznie końcówka. M9, one mają dopisek treningowy, bo one ogólnie są tępe tutaj, natomiast to jest dosyć ostre, końcówka też jest dosyć ostra, no ale no raczej nie tak użytkowo, nie? Są takie stricte ostre jak na przykład T2, ale na półeczkę dostajesz to z taką podstaweczką, panie, jak to siedzi, nie? Jak to siedzi. Czy jakieś Ursusy, też się bardzo zaskoczyłem, bardzo ładne są i one są na przykład ostre, szkieletonki, tak oto pokręcenia sobie, nie spodziewałem się, że będzie to takie fajne. No dużo jest tych kosek. Jakbyś sobie chciał coś zgarnąć, to zachęcam cię, użyj sobie kodu RAFIKOS, oprócz tego, że dostaniesz zniżkę, no to będę wiedział, że dobra, ode mnie jesteś, to wiadomo, coś ci tam fajnego do paki wrzucę, jak no będę wiedział, że po prostu jesteś widzem, dostaniesz sobie jakąś zniżkę. I co, i tyle. Jak chcesz jakąś fajną kosę, zachęcam, bo trochę siano zostało tutaj zainwestowane, nie poszło w Steama, poszło w karambiciora. No i mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, jak coś tam sobie zamówicie. Tyle dzisiaj, trzymajcie się i cześć.